Bartek Kowalczyk, śmiało można nazwać Cię reżyserem tego, co po raz pierwszy zobaczyli drawczanie, Suita Drawska. Jak udało Ci się to wszystko poskładać w jedną całość?
Idea tego była taka, że generalnie będziemy pracować na tym, co mamy, to znaczy na tym, jakimi dysponujemy zasobami, tak? Czyli współpraca była, że tak powiem, oparta o Diabas, o zespół śpiewaczy i o grupę taneczną. No i <laughs> jakieś tam się trudności pojawiały ze względu na to, że jakby nie wszyscy są teatralnie przygotowani do tego, ale muszę przyznać, że tak powiem, odpowiadali na moje wyzwania, na moje prośby, na to, w jaki sposób, jaką miałem wizję i w jaki sposób podchodziłem do pracy, więc ta współpraca układała się dobrze i dość sprawnie, bo no, trzeba powiedzieć, że to są ludzie pracujący i no, niektóre rzeczy trzeba było zrobić, niektóre sprawy przyspieszyć, zrobić dosyć szybko i tak dalej, i tak dalej. I naprawdę ta współpraca była, że tak powiem, taka szybka, to złe słowo, ale taka rzeźka. <laughs> Znaczy, że bardzo fajnie i bardzo, bardzo dobrze odpowiadali na to, co się działo i tak mogło to powstać.
Suita Drawska z punktu Twojego widzenia, to co to jest?
To znaczy, mi się ciężko odnieść jakby do samej suity drawskiej ze względu na to, że nie jestem etnografem, ale jeżeli chodzi, mogę coś powiedzieć o całości. Ze względu na to, że pracowaliśmy rok, gdzieś ta współpraca bardzo fajnie się nam układała, gdzieś mieliśmy bardzo podobne pomysły na to, w jaki sposób zagospodarować tą przestrzeń i w jaki sposób podejść do tematu. W końcu to jest 1,5 do 2 godzin takiego bitego siedzenia, jeżeli chodzi o widza. <clears throat> Dlatego postanowiliśmy, że gdzieś pojawią się takie elementy humorystyczne, elementy, które będą też wynikały jakby z tego, w jaki sposób oni będą się odnajdować na scenie. Czyli generalnie nie było był jakiś scenariusz, ale nie było takich żelaznych zasad, tak? Oni też musieli się dobrze w tym poczuć, odnaleźć się gdzieś na scenie i tak dalej. Ja korygowałem jakby pewne ruchy. Co do samej suity drawskiej, No oczywiście można sobie powiedzieć, no dobra, no taki folklor wymyślony współcześnie, czyli taki neofolklor, że to tak no, nie wywodzi się ze wsi i tak dalej, i tak dalej. Ale z drugiej strony, jeżeli ktoś ma takie obiekcje, to z drugiej strony trzeba spojrzeć na to, że wywodzi się tak naprawdę od ludzi, wyszedł jakby, inicjatywa wyszła od ludzi, którzy się tym folklorem zajmują. Wyszedł pomysł na to wyszedł od historyków, od etnografów, od ludzi zajmujących się folklorem, czyli gdzieś to zakorzenienie w tej tradycji jest, to z całą pewnością. Wyszedł też, czy tam jak powstawały teksty, jak powstawały przyśpiewki, jak powstawała muzyka. Ona się opiera, że tak powiem, na graniu, na śpiewaniu piosenek ludowych, czyli gdzieś ta podstawa. No i oczywiście Jola Parol, która zajmowała się ruchem, tańcem, nie tylko, bo też opracowywała haft. To są ludzie wszyscy związani. Czyli jest to solidna podstawa do tego, żeby coś takiego powstało. I nie powstało to z dnia na dzień. Czyli to nie powstawało nawet przez ostatni rok, bo gdzieś ten zamysł tego i to, w jaki sposób to powstawało, to powstawało przez kilka lat. Czyli gdzieś jest to solidnie opracowane. No i miejmy nadzieję, że będzie się rozwijało, czyli że będą następne rzeczy, które będą się pojawiać, tak? Czyli może jakiś nowy taniec, może jakaś nowa przyśpiewka i tak dalej, i tak dalej. Czyli to, że to będzie żywe, że to nie będzie tylko i wyłącznie coś zbudowanego na pokaz, jak, nie wiem, jak coś na sprzedaż w Cepeli, tylko że to będzie żywe i cały czas będzie gdzieś się rozwijało. Ja mam taką nadzieję i myślę, że ci pomysłodawcy tego całego projektu, pomysłu, też taką nadzieję mają i siły na to, żeby coś jeszcze do tego wszystkiego dołożyć.
Wszyscy teraz w Drawsku powinni znać tą suitę, te tańce, poznawać je i to powinno się kultywować.
To jest akurat trudne pytanie. <laughs> Czy powinni? Nie wiem, czy powinni, ale myślę, że mogliby. To znaczy, że jest to pewnego rodzaju ewenement, który się gdzieś tutaj wydarzył i jeżeli ktoś czuje się obywatelem, znaczy ma jakieś takie, czuje się związany z tym miejscem, myślę, że powinien się zapoznać z tą suitą. Oczywiście nikt nikomu nie każe, <laughs> nikt nikogo nie będzie bił, ale po prostu jakby taki dobry obyczaj i jakby zaznajomienie się z tym, co robią inni, w jaki sposób to się wydarzyło, w jaki sposób to się odbywa, to jest chyba taka Dobry, to jest taki dobry obyczaj, dobra kultura, albo po prostu chęć uczestnictwa w tym, co się dzieje u nas, bo to jest nasze, nie?
Miałeś różne rzeczy tam do posklejania, poskładania w czasie tego koncertu, różne osoby. To było tak, że siadłeś w domu i pomyślałeś, a ten będzie robił to, ten to. Jak to wyglądało? Jak wyglądały kulisy przygotowania takiego dużego koncertu?
Jak wyglądały przygotowania do tego koncertu? No to znaczy tak, no mieliśmy termin, no, znaczy tak, mieliśmy terminy. Mieliśmy z reguły parę terminów ze względu na różne okoliczności. Czasami można było, czasami nie można było. Czasami musieliśmy na coś czekać, chociażby na pieniądze. No, to jakby dużo rzeczy się składało na to, żeby taki koncert mógł powstać, chociażby dlatego, że przyjeżdżali goście, tak? Czyli przyjeżdżali ludzie gdzieś tam z Polski, z muzeów, przyjeżdżali wykładowcy różnych uczelni z wykładami, z prelekcjami, więc jakby trzeba było to wszystko poskładać do kupy. Nad tym, że tak powiem, pieczę trzymał Bartek Bolewicz i Eryk Krasucki. Eryk się dogadywał z ludźmi z muzeów, z etnografami, muzealnikami, kustoszami, czy też z ludźmi z uniwersytetów. Bartek jakby tutaj trzymał pieczę nad tym, co się gdzieś działo w Drawsku i próbował skrzykiwać ludzi, co też nie jest łatwe, no ze względu na to, że po prostu ludzie mają swoje własne jakieś tam życie, swoje własne sprawy, zajęcia, pracują na przykład zmianowo pracują, co też nie jest takie proste do poukładania. I rzeczywiście, no, każdy był za coś tam odpowiedzialny i nawet, bo to się zbierało, przypuśćmy, jakieś 5-6 osób, które były za coś odpowiedzialne i one musiały się dograć, żeby coś mogło powstać. I mimo jakichś tam trudności, bo zawsze się pojawiają trudności, ja nie powiem teraz, że to było, nie wiem, jak jakaś katorga, męka i tak dalej, ale było sporo trudności. To mimo tych trudności jednak gdzieś ta idea była na tyle mocna w nas, silna, że dotrwaliśmy do końca i udało nam się to zwieńczyć właśnie tą suitą drawską. To tak pokrótce chyba.
Jak dobiegł końca koncert, odetchnąłeś z ulgą?
Ale to bardzo ciekawe, bo ja odetchnąłem z ulgą trochę, a z drugiej strony pomyślałem sobie, że będzie mi czegoś brakowało. To znaczy ja już zacząłem myśleć o tym, czy w jaki sposób można to rozwijać, to znaczy w jaki sposób można pójść dalej, co można jeszcze z tym zrobić.
Oczywiście od razu tam podszedłem do Bartka po koncercie i zacząłem się zastanawiać, próbowałem z nim zagadać, ale wszyscy byli tak <laughs> zmęczeni, że nikt nie chciał mnie słuchać. Ale jesteśmy gdzieś tam umówieni na jakieś rozmowy jeszcze. Bo oczywiście, jeżeli byśmy chcieli cokolwiek jeszcze jakby pokazywać z tego projektu, cokolwiek robić, musielibyśmy troszeczkę nad nim popracować ze względu na to, że już nie będziemy dysponowali gośćmi, że będziemy musieli jakby bazować na tym materiale, który mamy, ale zrobić to własnymi siłami. A jak patrzę na to, myślę, że sam projekt, sama idea w ogóle przybliżania, że tak powiem, tradycji polskiej jest bardzo fajna i bardzo ciekawie została gdzieś tam przez nas zrobiona. Myślę, że jeżeli to ładnie wypielęgnujemy, doczyścimy pewne sytuacje, to będzie taki produkt naprawdę z wysokiej półki. To mi się to kojarzy troszeczkę, może to jest oczywiście inna bajka, ale z takimi spotkaniami z balladą, z kopydłowem trochę, bo tam się pojawiał humor, tu się pojawia humor i to gdzieś tam było zaprzęgnięte w jakąś tam ludowszczyznę. Oczywiście u nas jest to bardziej rzetelny folklor, ale gdzieś to bazuje na takim styku pomiędzy właśnie widzem a osobą wystawiającą, tymi co wystawiają, na takim dobrym styku i dobrym porozumieniu. I myślę, że udało nam się to wypracować i szkoda byłoby tego porzucać, dlatego zresztą nikt tego nie chce porzucać, a produkt jest naprawdę wart tego, żeby przysiąść nad nim i go w jakiś sposób jeszcze gdzieś pchnąć, jeszcze go gdzieś pokazać.